W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Stolico Mądrości, Święty Józefie, Święty Piusie Dziesiąty. Kontynuujemy naszą katechezę na temat przykazań kościelnych. Dziś omówimy sobie, właściwie rozpoczniemy omawianie przykazania drugiego i trzeciego w najnowszym brzmieniu katechizmu, trzeciego i czwartego w brzmieniu wcześniejszym katechizmu. I według katechizmu Gaspariego jest to również przykazanie drugie, które mówi o tym, że należy raz w roku do Komunii Świętej przystępować i spowiadać się przynajmniej raz w roku. Jest to przykazanie, przepraszam, również trzecie i czwarte. Także jeśli chodzi o numerację, to mamy tu różną konfigurację tych przykazań, natomiast chodzi niewątpliwie o dwie sprawy, że raz w roku trzeba się wyspowiadać i raz w roku w okresie wielkanocnym Komunię Świętą przyjąć. I można by właściwie na tym skończyć, dlatego że przykazania są bardzo, ale to bardzo proste. Natomiast abyśmy mieli pogłębioną wiedzę na ten temat, dlaczego raz w roku, bo chyba każdy z nas ma takie myśli, że należałoby jednak częściej niż raz w roku. Więc żeby poznać trochę od strony historycznej to przykazanie kościelne, to dzisiejszą katechezę poświęcę temu, ażeby omówić, skąd te dwa przykazania się w Kościele wzięły. A wzięły się one z postanowień czwartego Soboru, Soboru Laterańskiego. I by dobrze zrozumieć, dlaczego dziś mamy takie, a nie inne przykazania, musimy wrócić do tej historii sprzed ośmiuset dziesięciu lat, bowiem Sobór Laterański czwarty trwał od pierwszego do trzydziestego listopada tysiąc dwieście piętnastego roku A zwołał go jeden z najwybitniejszych i największych papieży Kościoła katolickiego, czyli papież Innocenty trzeci, którego pontyfikat przypada na lata tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem do tysiąc dwieście szesnaście. Był to największy synod w całym średniowieczu, ponieważ Sobór Laterański czwarty, laterański od miejsca, gdzie się odbywał, czyli na Lateranie, zgromadził czterystu dwunastu biskupów oraz ośmiuset opatów, przełożonych zakonnych i pełnomocników kapituł z całej Europy. Także mamy tysiąc, przeszło tysiąc dwieście duchowne, duchowieństwa, którzy zebrali się wspólnie na Lateranie, aby przez miesiąc ustalić te najważniejsze, po dziś trwające dla Kościoła przepisy. Była także na tym soborze polska delegacja. W soborze uczestniczyli arcybiskup gnieźnieński Henryk Kietlicz oraz czterech biskupów: krakowski Wincenty Kadłubek, włocławski Barta, wrocławski Wawrzyniec oraz lubuski również o imieniu Wawrzyniec. Także mieliśmy polską reprezentację z najbardziej zwanym, znanym Wincentym Kadłubkiem i w ramach tego soboru papież Innocenty trzeci chciał załatwić następujące, palące wtedy w Kościele kwestie. Mianowicie zwołując sobór, napisał, opisał go następująco, iż zwołuje go, ażeby zachować dobro dla całego chrześcijaństwa, wytępić występek i nadużycia, odnowić obyczaje, wyzwolić od herezji, umocnić wiarę i zaprowadzić pokój. Jednym ze szczegółowych powodów, dla którego Sobór Laterański czwarty został zwołany, była chęć odwrócenia tego, co dokonało się między wschodem i zachodem Kościoła, czyli papież miał nadzieję na odwrócenie tych tragicznych wydarzeń, które doprowadziły do schizmy i odłączenia się tej wschodniej części Kościoła, która popadła wtedy w schizmę poprzez odłączenie się. I decyzją papieża oczywiście, pragnieniem, przepraszam, papieża było to, ażeby ci wszyscy odłączeni do Kościoła czym prędzej powrócili. Także Sobór miał przed sobą niezwykle ważne zadania. Jednak okazało się, że to, co przetrwało do dnia dzisiejszego, co jest owocem czwartego Soboru Laterańskiego, to jest tak naprawdę ustanowienie W całym Kościele na pierwszym miejscu ważności takiej organizacji, jaką jest parafia. Do Soboru Laterańskiego czwartego nie podnoszono kwestii parafii na takim poziomie. Oczywiście parafie były. Kler nie będący klerem zakonnym, zwany klerem świeckim, w kościele był, ale traktowano go, mówiąc najogólniej, bez wchodzenia w szczegóły, marginalnie. Sobór Laterański czwarty podnosi parafię i stawia ją na pierwszym miejscu jako podstawową organizację życia kościelnego. To właśnie przez ten sobór zmuszono w Kościele duchowieństwo do tego, aby wyraźnie wskazano na granice parafii, które po tym soborze miały już bardzo wyraźny terytorialny charakter. Oczywiście wcześniej parafie też były, ale tę rangę duszpasterską niewątpliwie wcześniej stanowiły zakony. To one wiodły prym. W Polsce mieliśmy w wieku dwunastym opactwa cysterskie, które rozwijały na przykład sieć kościołów dojazdowych i tam prowadziły te zakony duszpasterstwo. Ważna uwaga, zakony, zakonnicy, opaci i przełożeni wspólnot nigdy nie byli proboszczami. Proboszczami wybierano spośród kleru świeckiego duchownych, którzy pełnili funkcję administracyjną nad danym terytorium. Ale ponieważ to było właśnie takie niedoprecyzowane, dopiero Sobór Laterański czwarty, ustanawiając proboszcza prawdziwym rządcą dusz, bo z tym się wiąże przykazanie spowiedzi raz w roku i komunii, podniósł proboszcza do takiej rangi, iż on rzeczywiście stał się pasterzem. My oczywiście z dzisiejszej historii współczesnej wiemy, znamy, być może sami żeście tego, drodzy wierni, doświadczyli, że proboszczem może być zakonnik, że zakony mają swoje parafie, ale jest to dopiero historia dziewiętnastowieczna. Do dziewiętnastego wieku było rzeczą no, niedopuszczalną w Kościele, ażeby to zakonnicy prowadzili parafie. Natomiast kiedy w dziewiętnastym wieku rozwój różnych zakonów, no i też zmiana sytuacji gospodarczej na świecie, społecznej na świecie doprowadził do tego, iż Kościół zezwolił zakonom prowadzić parafie, to raczej zakonnicy musieli się dostosować do parafii niż parafia do zakonników. Dlatego, że od Soboru Laterańskiego czwartego widzimy, jak ważną, podstawową komórką życia Kościoła jest parafia. W jaki sposób podniesiono rangę tego proboszcza w parafii? Otóż nadano mu Obowiązek wyspowiadania swoich parafian raz w roku i udzielenia im Komunii Świętej raz w roku. I to był obowiązek proboszcza wobec wiernych, a wierni byli zobowiązani wobec proboszcza, ażeby to u niego, a nie u jakiegoś innego księdza, wyspowiadać się raz w roku i to z rąk proboszcza przyjąć Komunię Świętą. W kanonie dwudziestym pierwszym Soboru Laterańskiego czwartego czytamy następujące postanowienie. Wszyscy wierni obojga płci, doszedłszy do używania rozumu, powinni osobiście przynajmniej raz w roku wiernie wyznawać wszystkie swoje grzechy własnemu kapłanowi i odprawić w miarę sił nałożoną sobie pokutę, przyjmując z uszanowaniem przynajmniej na Wielkanoc sakrament Eucharystii. Chyba że za radą własnego kapłana będą uważali, że z rozsądnej przyczyny powinni czas jakiś wstrzymać się od jego przyjęcia. I uwaga, gdyby ktoś tego nie czynił, to za życia nie powinien być wpuszczony do kościoła, a po śmierci będzie pozbawiony chrześcijańskiego pogrzebu. Dlatego to tak zbawienne postanowienie często ma być ogłaszane w kościele, by nikt nie mógł się tłumaczyć niewiedzą. Jeśli zaś ktoś ze słusznej przyczyny chciałby innemu kapłanowi wyznać grzechy, niech prosi o pozwolenie własnego kapłana i niech je otrzyma, bo bez tego nie mógłby inny kapłan go rozgrzeszyć lub grzechy mu zatrzymać. I to w tym dwudziestym pierwszym kanonie mamy to pierwsze podwyższenie znaczenia proboszcza. Tylko on mógł wyspowiadać swoich parafian. Oprócz tego w kanonie pięćdziesiątym pierwszym Sobór również postanawia, iż śluby mają być poprzedzone zapowiedziami i to także jest obowiązek proboszcza, iż te zapowiedzi mają być wygłaszane na terenie parafii, tam gdzie wierni są znani, ażeby w razie przeszkód zgłosili się do proboszcza ci, którzy te przeszkody widzą. I wiadomo, że nie będziemy dzisiaj tego wątku rozwijać, ale podaję to jako ciekawostkę, że również te kwestie małżeńskie Sobór porusza. A zatem y, parafia i proboszcz stanęli na y, czele formacji y, katolików w wieku trzynastym. I dlaczego to jest takie bardzo ważne w ramach tego soboru i czy ono wypełnia to, te postanowienia, czy wypełniają założenia soboru? Tak, ponieważ związek wiernych z proboszczem był najsilniejszą bronią przeciwko herezjom.
Herezje, które wtedy się szerzyły, zagrażały wiernym, a wierni, przepraszam za użycie tego słowa, ale niezagospodarowani duchowo przez proboszcza, czyli można by powiedzieć takie bezpańskie dusze, były o wiele bardziej narażone na ten okrutny wpływ herezji, wtedy szczególnie katarzy rozprzestrzeniali swoje zgubne nauki, aniżeli ci, którzy mieli ojca, który ich prowadził i raz w roku przynajmniej sprawdzał, jak wygląda stan duchowy wszystkich owiec, które tenże proboszcz miał w owczarni. Więc tak naprawdę to właśnie podniesienie rangi wspólnoty parafialnej i związek między proboszczem a wiernymi doprowadził do tego, iż Kościół mógł w trzynastym wieku przeżywać swego rodzaju, no można powiedzieć coś w rodzaju odnowy, do której także przyczyniły się zakony żebracze, jak franciszkanie i dominikanie, ale niewątpliwie oni mogli działać dlatego, że ta struktura Kościoła już okrzepła i że proboszczowie zaczęli organizować swoje parafie, a tam, gdzie przybywali kaznodzieje wędrowni, mogli właśnie w tych parafiach głosić zdrową katolicką naukę. Także parafia stała się miejscem, w którym walczono z herezją. To jest czas, w którym zamyka się już ten krąg parafialny i ten krąg parafialny obejmuje swą władzą jeden proboszcz. Teraz, jeżeli chodzi o dalszą kwestię związaną z proboszczem, to tylko dodam, iż dzięki temu Soborowi Laterańskiemu czwartemu proboszcz stał się tym, o którym, o którego działalności zaczęto mówić, że jest to cura animarum, czyli jest to ten, który zajmuje się duszami, który je prowadzi, i proboszcza pierwotnie nazywano curatus albo rektor. Rektor Kościoła, ta nazwa, chociażby u nas w bractwie, zachowała się do dzisiejszego dnia i jest ona używana. I to właśnie te nazwy podkreślały zwierzchność proboszcza i jego władzę wobec dusz jemu powierzonych. Dobrze, jak dokładnie wyglądała ta praktyka, jeśli chodzi o spowiedź? Otóż przynajmniej raz w roku spowiadać się. Dlaczego właśnie tak? Spowiedź sakramentalna ma swoją historię i warto o niej by powiedzieć więcej słów, gdy będziemy omawiać samą spowiedź w ramach naszych katechez. Natomiast niewątpliwie należy pokrótce tylko powiedzieć, iż praktycznie od wieku dziewiątego już powszechna stała się w Kościele praktyka pokuty ukrytej, dlatego że do wieku dziewiątego była czymś zwyczajnym praktyka publiczna w Kościele.
pokuty. Pokuta publiczna polegała na tym, że ludzie musieli zadośćuczynić za swoje grzechy w sposób jawny, ale nigdy nie było, co bardzo ważne, wyznawania jawnego grzechów. Grzechy zawsze wyznawało się prywatnie. Grzechy wyznawało się przed szafarzem, który mógł rozgrzeszyć z tegoż przewinienia, a czasami wymagał najpierw podjęcia praktyk pokutnych, a następnie dawał rozgrzeszenie. Dopiero misjonarz iroszkocki, święty Kolumban, jest tym, który wprowadza w Kościele, że, znaczy nie tylko on, ale jego się stawia jako taki wzór, który doprowadził do tego, iż mamy mm, zadośćuczynienie tajne lub przynajmniej pół, półtajne, co zawiera się w jego regule stworzonego dla y, z, z duchownych zakonników, oddanych Panu Bogu ludzi, którzy szli według jego reguły. Więc punkt ciężkości się przenosi na samo wyznanie grzechów przed kapłanem. I z tym w ogóle związana jest kwestia tego, że te pokuty, które były nakładane, szczególnie publiczne, były bardzo, bardzo ciężkie, więc niektórzy odkładali spowiedź ze względu na ciężkie pokuty do właściwie końca swojego życia. I stąd też do spowiedzi przystępowano rzadko. I tak na przykład na Wyspach Brytyjskich w wieku siódmym i ósmym przystępowano raz w roku przed Bożym Narodzeniem, a we Francji w wieku dziewiątym na początku Wielkiego Postu. Dekret Soboru Laterańskiego, korzystając już z tych zwyczajów zachęt duszpasterskich, aby przynajmniej raz w roku spowiadać się, w obliczu tego rzadkiego wyznawania grzechów i odkładania tej kwestii na sam koniec życia, zobowiązuje wszystkich wiernych w całym Kościele do tego, ażeby raz w roku, nieważne w jakim okresie, ale raz w roku wyspowiadali się i to koniecznie przed swoim własnym proboszczem. Oczywiście zwyczaj spowiedzi związany został z okresem wielkanocnym, dlatego że kolejny dekret Soboru mówi o tym, że trzeba przyjąć Komunię Świętą w okresie wielkanocnym, a zatem ta spowiedź zazwyczaj była praktykowana tuż przed świętami, ażeby zdążyć w okresie wielkanocnym na przyjęcie Komunii Świętej, ale o tym szczegółowo będziemy mówić na następnych katechezach. Tenże dekret o częstotliwości spowiedzi utrwalił się w Kościele, podtrzymał go Sobór Trydencki i wszedł on do kanonu przykazań kościelnych potwierdzonych w najnowszym kodeksie prawa kanonicznego oraz w, usta- w postanowieniach polskiego episkopatu, który oczywiście w punkcie drugim wzywa do tego, ażeby raz w roku wyspowiadać się. Ale co z tą spowiedzią u własnego kapłana? Jeszcze nie tak dawno w Polsce na Wielkanoc, na Wielki Post rozdawano karteczki w parafiach, które były takim potwierdzeniem spowiedzi u własnego kapłana. Te karteczki miały na celu taką przypilnowanie tego, ażeby naprawdę wszystkie dusze w parafii wyspowiadały się. Oczywiście dzisiaj ten zwyczaj chyba już nigdzie nie jest praktykowany, ale sam w sobie nakaz u własnego kapłana spowiedzi ulegał stopniowej ewolucji z biegiem czasu. Warto tutaj przytoczyć chociażby postanowienia z Kościoła z tysiąc czterysta jedenastego roku, w którym dopuszczana jest możliwość spowiedzi u innego kapłana, je, nawet jeśli własny proboszcz odmówi na to zgody. Przymus spowiadania się u własnego kapłana został ostatecznie zniesiony dekretem papieża Klemensa ósmego w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, a zatem trochę tenże obowiązek trwał, bo od tysiąc dwieście piętnastego do tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jednak Kościół zawsze zalecał spowiedź u własnego proboszcza, który ma pierwszeństwo przed innymi do tego, aby wysłuchać spowiedzi swoich parafian, ponieważ to, że został zniesiony nakaz spowiedzi u proboszcza własnego, nie zniosło wcale odpowiedzialności proboszcza za wszystkie jemu powierzone dusze, z których będzie się on musiał przed Bogiem ostatecznie rozliczyć. A zatem y, oczywiście w dzisiejszych czasach jest to czas wręcz niemożliwe, żeby proboszcz parafii spowiadał wszystkich. Niemożliwe jest też także, aby w naszych warunkach rektor kościoła czy duszpasterz kaplicy wyspowiadał wszystkich wiernych, y, ponieważ jeżeli mamy taką liczbę sięgającą tu prawie dwa tysiące dusz, to jest to niemożliwe. Stąd też w kościele wykształciły się funkcje wikarych, wykształciły się funkcje pomocników duszpasterza głównego, proboszcza, którzy ten obowiązek przejmowali i wyspowiadanie się u takowego zastępcy proboszcza czy jego pomocnika było również wypełnieniem tego najpierw nakazu, a później zalecenia w kościele. Także oczywiście ważne było jednak to, aby wyspowiadać się w swojej własnej parafii, w swoim własnym kościele, w miejscu, gdzie człowiek co niedziela przychodzi i gdzie jest, prawda, gdzie przyjmuje sakramenty i gdzie pragnąłby to życie swoje zakończyć wraz z Panem Bogiem i z tym Ojcem Duchownym, który go przez całe życie często, gdy te kadencje proboszczów dawniej trwały po kilkadziesiąt lat, to prowadził.
Mamy jeszcze w Polsce ten słynny zwyczaj, chociaż już w strukturach posoborowych, ale on raczej w tych bardziej tradycyjnych regionach występuje, że na Wielkanoc w Wielkim Poście organizuje się spowiedzi parafialne i wtedy w ramach dekanatu księża zjeżdżają się, ażeby wyspowiadać całą parafię przed świętami. I wtedy ta spowiedź jest od rana do wieczora, prawda, wiele godzin, wielu księży, ażeby wszyscy mogli się wyspowiadać. Ten zwyczaj wynika z tego nakazu spowiedzi przynajmniej raz w roku. Natomiast jeśli chodzi o samą Komunię Świętą, to oczywiście również mamy tutaj nakaz komunii na, w okresie wielkanocnym. I teraz jeśli chodzi o ten nakaz komunii, sprawa ma się tak, iż jak wiemy, w pierwszych wiekach powszechną praktyką było dość częste przyjmowanie Najświętszej Eucharystii przez tych, którzy słuchali nabożnie mszy świętej. Jednak różnorodne przyczyny doprowadziły do tego, iż wiek, od wieku czwartego widzimy powoli zmniejszającą się liczbę komunikujących. I do Soboru Laterańskiego czwartego obowiązywało właściwie w Kościele prawo ustanowione na synodzie w, na początku wieku szóstego. Wtedy przyjęto, że wierni są zobowiązani do przyjmowania Komunii Świętej trzy razy w roku, na Boże Narodzenie, na Wielkanoc i na zesłanie Ducha Świętego. Zasada jednak trzykrotnej Komunii Świętej nie była na tyle ściśle zachowywana, a wręcz była zaniedbana na tyle poważnie, że Sobór Laterański nie podtrzymuje ustanowień z początku szóstego wieku, ale sprowadza się do pewnego minimum kanon Soboru Laterańskiego dla wszystkich wiernych, ażeby nie utrudniać drogi do zbawienia, ale ją jak najbardziej ułatwić. I właśnie wtedy Sobór Laterański nakazuje przyjęcie Komunii Świętej raz w roku. I nieprzestrzeganie tej normy pociągało oczywiście za sobą określone sankcje, czyli niewypełnienie tego przykazania bez zgody proboszcza czy bez jakiegoś uzasadnionego powodu pociągało za sobą grzech ciężki. Natomiast jako ciekawostkę tylko dodam, iż w ogóle rzadkim zjawiskiem było w średniowieczu przyjmowanie częściej Komunii Świętej niż raz w roku. I tutaj kilka przykładów tych, którzy byli w Kościele najpobożniejsi. Otóż zakonnikom dawała możliwość przyjmowania częstszej Komunii Świętej reguła. Natomiast świeccy musieli się starać o pozwolenie nawet u samego biskupa, aby częściej przyjmować Komunię Świętą. Przykładem tego może być święta Elżbieta z Turyngii, która przystępowała do Najświętszej stołu pańskiego, przyjmując Najświętszą Eucharystię tylko trzy razy w roku. Święty Ludwik, król Francji, który odznaczał się szczególnym nabożeństwem do Najświętszej Eucharystii, przyjmował Komunię Świętą sześć razy w roku. W zakonach częstotliwość komunikowania była ściśle określona. Na przykład u dominikanów komunię przyjmowano sześć razy w roku, u klarysek, cystersów oraz w zakonie krzyżackim siedem razy w roku. Członkowie trzecich zakonów, szczególnie zakonu franciszkańskiego, mogli ze względu na swoją regułę przyjmować Komunię Świętą trzy bądź cztery razy w roku. Więc widzimy, że ten częstotliwość przyjmowania Komunii Świętej nie była aż tak wielka, ale również widzimy, że wieki średnie i kolejne wieki Kościoła przyniosły nam wielkich świętych. I chociażby tu wymieniona święta Elżbieta czy święty Ludwik byli w stanie przyjąć Komunię Świętą sześć razy w roku i zachować łaski tej komunii. Bo to, że człowiek przyjmuje często Komunię Świętą, to jest oczywiście w żaden niezasłużony sposób przywilej wielki. Natomiast święci poprzednich wieków nas pouczają, że można przyjmować komunię rzadziej, ale żyć cały czas w stanie łaski, bo jedna komunia to całe niebo w tobie. Jeżeli nie utracisz tych łask zaraz przez chociażby brak dziękczynienia po mszy i będziesz dobrze przeżywać to, co się wydarzyło, przyjmując Komunię Świętą w twojej duszy, to możesz żyć tymi owocami aż do śmierci. W dzisiejszych czasach, gdzie jest to bardzo trudne, bo zagrożeń jest wiele, papież Pius dziesiąty zezwolił na częstszą Komunię Świętą, byśmy no, w obliczu tylu zagrożeń byli tą Najświętszą Eucharystią jak najczęściej umacniani, co jednak nie jest gwarancją zbawienia duszy. Gwarancją zbawienia duszy nie jest częstotliwość przyjmowania Komunii Świętej, ale jakość przyjmowania tej komunii, czyli jakość nasza duchowa, tak zwana dyspozycja i ta, to gorące pragnienie zjednoczenia z Panem Jezusem i trwania w tym zjednoczeniu po Komunii Świętej. Kolejne sobory Kościoła po czwartym Soborze Laterańskim podtrzymały przyjęty obowiązek, chociaż ciągle rozwijały i zachęcały do tego, ażeby z biegiem czasu ta Komunia Święta była przyjmowana jeszcze częściej niż raz w roku, aż dziś mamy już, można powiedzieć, takie apogeum miłości Bożej, że możemy komunię przyjmować co tydzień albo jeszcze częściej, codziennie i nie ma z tym większego problemu. Więc jest to jakiś, prawda, dowód Bożej miłości, która się w tych trudnych czasach, w jakim przyszło nam żyć, objawiła. Natomiast Kościół po dziś dzień zachował jako swoje przykazanie obowiązek Komunii Świętej raz w roku.
Pomódlmy się teraz za wszystkich członków naszej wspólnoty, a szczególnie za tych, którzy rzadko się spowiadają i rzadko przyjmują Komunię Świętą, aby odpowiedzieli na wezwanie Pana Jezusa do tego, by zjednoczyli się z Panem Bogiem w swojej duszy i tak, abyśmy wszyscy nieustannie w tym zjednoczeniu trwali.
Pod Twoją obronę
Za bliskich naszemu sercu zmarłych, zmarłych z naszej wspólnoty, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.